Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Paweł Koper przed galą Krwawy Sport trzy i przed turniejem, w którym weźmiesz udział i zawalczysz z Kevinem Wiwatowskim. Paweł, witam, witam cię serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Pierwsza nasza rozmowa, więc y, trochę zacznę od początku. Dlaczego Paweł? Nie no, żartuję. E...
Na pewno tak mam na imię?
<laughs>
To to moje małe pytanie.
Dobra, to jedno odhaczone. E, Paweł, e, turniej na gołe pięści, w którym można korzystać przynajmniej od tej edycji e, z łokci. E, naprzeciwko ciebie zawodnik, który no, już trochę zjadł zębów na K jeden, na e, M M A. Silny chłopak, charakterny. Jak się przygotować do walki z takim gościem?
Yy, tak, Kevin Wiwatowski ma jakieś tam doświadczenie już w sportach walki, głównie M M A. Miał też tam walkę w D S F, tak przejrzałem jego, zrobiłem mu przegląd. A ja co, no całe życie gdzieś tam było od dziesiątego roku życia, jakieś karate, kickboxing, full contact, Mistrzostwa Polski. Także ciągle trenowałem tutaj w Trójmieście jakieś sparingi z chłopakami pod okiem trenera Marcina Wasilewskiego, ciągle jakoś byłem w gazie, tylko gdzieś tam brakowało tego, że zrobić krok do przodu. No i jestem tu tak w zasadzie dzięki moim, mojemu trenerowi, który miał kontuzję, miał tu walczyć, ale wystawił mnie, ufa mi i wierzę, że dam dobrą walkę, no.
No właśnie chciałam cię zapytać, kto cię namówił na formułę na gołe pięści, no bo kurde, jednak młodzi zawodnicy zazwyczaj, a to M M A zrobię, a to zrobię kickboxing, nie, trochę się boją jednak mimo wszystko kontuzji.
To znaczy tak, głównie, głównie tutaj działa mój trener Marcin Wasilewski, który walczył w K S W Genesis, dał dobrą walkę i o tym wiele, wielokrotnie już rozmawialiśmy w ciągu kilku miesięcy. Zawsze się chciałem w takim czymś sprawdzić, już będąc brzdącem gdzieś oglądając kickboxera, krwawy sport, co nie, z Van Damme już gdzieś tam człowiek się jarał i coś innego, bo moim zdaniem w tych czasach to M M A jest oklepane, K jeden, kickboxing, box zanika, ludzie nie chcą to oglądać, wolą oglądać gdzieś tam jakieś walki Fame M M A, gdzie, gdzie tak naprawdę youtuberzy się biją, a to jest tak naprawdę dla prawdziwych facetów, którzy mają jaja, którzy chcą się bić po prostu, niekoniecznie chodzi o wygraną, przegraną, tylko dać się sto procent i jak to Tyson mówił, zrobić sobie krzywdę, tak?
No właśnie, a nie obawiasz się trochę tej krzywdy? No bo jednak tak jak mówię, no jesteś młodym zawodnikiem, tak naprawdę kariera przed tobą, nie daj Panie Boże jakaś poważna kontuzja.
To znaczy tak, jeżeli chodzi o walki na gołe pięści, no to jak wiadomo tutaj się nie zadaje tyle ciosów co w boksie, gdzieś tam w K jeden, jak najbardziej dla głowy tam wewnątrz to jest jakieś tam mniejsze obciążenie. Wiadomo, rozcięcia łokcie, uderzenie łokciem w czoło, w, w policzek to jest od razu rozcięcie, krew będzie, będą szycia, no ale moim zdaniem tak dla samej głowy to jest bezpiecznie-, bezpieczniejsze.
Słyszałam taką teorię, że najlepiej no, do walki na gołe pięści, takiej powiedzmy profesjonalnej gali, przygotować się bijąc się w lesie z wielbi-, wielbicielami bądź fanami przeciwnej drużyny piłkarskiej. Trenowałeś?
To znaczy tak, powiem, jak każdy, jakieś tam nieoficjalne eventy się zdarzały, walki. Moim zdaniem każdy tam chłopak, który tutaj startuje dzisiaj, miał, ma to za sobą. Ale czy tak ubijanie się, to nie ma czegoś takiego, że sparingi jakieś tam na gołe pięści czy coś. Po prostu w takim lesie, no to człowiek się uczy charakteru. Po prostu jak nie ma już kondycji, nie ma y, techniki, no to charakter wygrywa, idzie do przodu i ma jaja po prostu, pokazuje to, nie? Jak najbardziej charakteru to się człowiek nie nauczy gdzieś na treningu, to trzeba po prostu mieć gdzieś tam w środku i, i się tym kierować. I w takich walkach moim zdaniem to, to będzie przeważało, tak? Kondycji zabraknie, techniki, ale charakter i serducho zawsze będzie, nie?
A jak sobie miałbyś tak przypomnieć najgorszą sytuację, w której się w życiu znalazłeś właśnie na przykład podczas takich nielegalnych, znaczy pół, nieoficjalnych eventów, <laughs> to nie wiem, jeden na trzech, pięciu na ciebie leciało z łapami.
Nieoficjalnych eventów? No nawet jeden na dziesięciu było, tak coś takiego, no. Ale zawsze to, zawsze to jest tak, że, że, że skoro trzech już podbiegnie z zadyszką, to zaraz tych kolejnych trzech, kolejnych trzech i to zawsze cyklicznie wychodzi.
Okej, tego się nie spodziewałam.
Gorzej jak na dyskotece jest i dziesięciu okrążonego, to już jest wtedy grube. Ale tak, każdy się pewnie gdzieś tam znalazł ze środowiska sportu walki w takiej sytuacji, bo nie ukrywam, gdzieś tam zawsze ta adrenalina w takim, w takim yy, chłopaku jest, gdzie, że, że jak coś się dzieje, to gdzieś tam patrzy, co się dzieje, nie? Wiadomo.
No dobra, a jak utrzymać w takim razie nerwy na wodzy i nie iść zawsze na bitkę? No bo jednak mimo wszystko masz przewagę, znasz sporty walki, więc masz przewagę. Musisz mieć świadomość, że możesz komuś zrobić szybciej krzywdę niż taki po prostu ogór, który na ciebie wychodzi, nie?
No najlepiej moim zdaniem, jak zachować zimną krew, najlepiej odwrócić się i powiedzieć, dobra, luz, luz, luz. Moim zdaniem, nie?
Okej.
Ale to nie zawsze gra, jak jest tam gdzieś alkohol, jakieś coś, wiadomo, nie? Zależy od sytuacji, zależy od jakiegoś tam nastawienia. Moim zdaniem zawsze można tego uniknąć, ale chamstwo, ja wychodzę z tego założenia, trzeba czasem zwalczyć chamstwem, bo niektórzy nie odpuszczają, niestety. I trzeba, tak, trzeba pokazać właśnie takim chamom czasem, bo na mnie trafi, okej, ja sobie dam radę, ale jak to trafi na kogoś, kto, kto jest bezbronny po prostu i, i zrobi komuś krzywdę, po prostu znajdzie się, nie wiem, w szpitalu na wózku.
Musisz mówić do nich w ich języku, tak. Mm.
Dlatego chamów jak najbardziej trzeba chamstwo traktować, ale większość ludzi się dogada.
To jest niesamowita puenta dla tego wywiadu. Paweł, ja myślę, że będzie jeszcze sporo czasu o to, na to, żeby porozmawiać po gali o, o twoim występie i go podsumować, ale dziś chciałam cię jeszcze zapytać o jedną rzecz. Było trochę o przygotowaniach, było o tym, z kim walczysz, ale właśnie tego tematu trochę nie zgłębiliśmy. Czy to jest tak, że jak przygotowujesz się na konkretnego zawodnika w takiej właśnie formule na gołe pięści, to ma to w ogóle znaczenie, z kim będziesz się bił, czy raczej w ogóle kompletnie jakby nie myślisz o tym i skupiasz się tylko i wyłącznie na przygotowaniach, tak żebyś ty się czuł dobrze i pewnie?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o same przygotowania, to działa tak samo, wiadomo. Ja jestem stójkowiczem, całe życie trenuję kickboxing, K jeden, Muay Thai i, i to przygotowanie jest takie samo, jak mówię, no yy, Wiel-, kilka miesięcy przed galą, no już nie wiedząc już, że startuję, ale czułem, że gdzieś kiedyś może tego zaczerpnę. Już się boksowało, wiadomo, na worku, żeby te nadgarstki przyzwyczaić i tak dalej, ale jakieś tam uderzanie w, cięż-, w cięższe worki, ale wiadomo, no tutaj nie ma co obciążać te, tych dłoni, bo te pęknięcia i tak będą występować na skórze czy coś, więc tu nie ma czegoś takiego, że o, ktoś tam nawala w ścianę jak w filmie, czy po prostu jakieś tam e, treningi z workiem, a czym to ma znaczenie, jak, e, jaki zawodnik? Tak, oczywiście, no. E, wiem, że Kevin po prostu też, że on tam zaczerpnął dużo tego kickboxingu, widziałem tam jego walki, ma mocne kopnięcia, low kicki, dlatego ten wiadomo, nie będę mówił o planie na walkę, ale tak, jest coś tam po prostu, co, co, czym będę się sugerował. To nie jest tak, że się idzie na hura, wiadomo, serce, charakter, ale zawsze jest ten gdzieś plan, po prostu jak najmniej ciosów przyjmować, schodzić to gdzieś na boczek. No i co, być aktywny, mocno iść do przodu. Ja mam taką stylówę, że idę do przodu całe życie, więc tutaj też.
No to myślę, że możesz się spodobać fanom sportów walki, zwłaszcza na gołe pięści.
Kevin tak samo, Kevin tak samo ma taką stylówę, idzie do przodu mocno, więc na pewno będzie mocna bitka, dużo krwi i będzie, będzie, będzie fajnie.
Czekamy w takim razie na wielkie zdarzenie. Serdecznie Ci dziękuję za rozmowę. Paweł, to jeszcze zapraszamy fanów do wykupywania pay-per-view.
Tak, zapraszamy, wykupujcie pay-per-view. Słuchajcie, jeżeli jest szansa, możecie mnie wspomóc i wybrać moje nazwisko, Paweł Koper. Dziękuję pięknie.